Hejka, tutaj Ami z Zającami i dzisiaj nagrywam dla Was kolejny filmik. Słuchajcie, jak pokazuję Wam, co dostałam na święta. I słuchajcie, najpierw mamy tutaj taką książkę Ami opowiada w poszukiwaniu magicznego drzewa. Nie wiem, czy Wy dobrze widzicie. No. Dobra, słuchajcie, tak ona oto wygląda. I ja już ją, słuchajcie, zaczęłam czytać. Tak to wygląda z tyłu. I ona mi się mega podoba. I polecam ją na razie. Co prawda mało przeczytałam, ale wydaje mi się, że jest spoko. Z książek dostałam też Ekstremalnie pechową wycieczkę Lottie Brooks, Katie Kirby. Nie wiem, czy dobrze przeczytałam nazwisko. I takie książki z tyłu, z tej serii. Ja tą serię mega lubię. I jeszcze Epickie dramy Lottie Brooks, Katie Kirby. No i słuchajcie, ja też mam w ogóle nową... Ojejku. Ja też mam w ogóle nową rzecz na sobie, zaraz wam ją pokażę. Ale dalej mamy taką czekoladę z orzechami. Takie jajo na choinkę Kinder. <clears throat> Kolejne jajo. I takiego Mikołaja. Dalej mamy A-Mask witamina C z witaminą C. Tak to się prezentuje, mega jest. Płytę Taylor Swift The Tortured Poets Department. I słuchajcie, tak wygląda z tyłu i ją otworzymy. Dobra. Tak wygląda. I teraz czekajcie. O, dobra, no nie widać niestety. O, może jak to przytrzymam, to... Uj. To będzie git. I... Oj. Dobra, pokażę wam najpierw taki plakat właśnie z tej płyty. I z tyłu to wygląda tak. Oj. A z przodu... O, tak. Taka Taylor. Super. I teraz chowamy to. No i tak. Mamy dalej takie perfumy Oui Oui Mon Ami. To jest Emily w Paryżu. Ja tego nie oglądałam, ale moja mama oglądała. Kurde, nie widać, czekajcie. O. Tak to wygląda. O, i teraz patrzcie.
No, dobra. Nie wiem, czy zrobiłam dobrą rzecz, bo ja nigdy takiego nie robiłam, tylko teraz muszę, słuchajcie. Okej, i dalej mamy, słuchajcie, Pusheen i to jest żel pod prysznic o zapachu żurawiny, shower gel, czekajcie, Cranberry scent, dobra, no. Tak to wygląda. To nie, że ja źle widzę, tylko to jest takie złote, że to aż ciężko przeczytać dosłownie. No i to jest super. Dalej mamy taki turban do włosów. Jego nie będę otwierać. O, pyk. Dalej mamy takie pisaki, o których ja mega, mega marzyłam. Zobaczcie. Oj. Pyk. I się tu tak zapina. I w ogóle kiedyś możemy w ogóle z moją mamą na przykład, albo z kimś może jeszcze, może by się udało, nagrać 3 marker challenge, słuchajcie. I dalej mamy, tylko nie śmiejcie się, ok? Bo ja lubię takie rzeczy, lubię takie gadżety i w ogóle, i to będzie też na filmiki fajne. Mamy Sambiego! No, to jest taki piesek, który, no właśnie, mama moja jak tu przygotowywała to stanowisko, to zapomniałam mu dać obrożę, bo ja ją ściągłam. No, ale on, jakiego się włączy i klaśnie się, to wtedy on idzie, a jak się go wciśnie tutaj, to on wtedy siada. Ale na razie nie będę włączać. I dalej mamy takiego elfa, który jest w ogóle psiapsi z moją psiapsi Juleczką. Pozdrawiam cię. No, po prostu dostałyśmy takiego samego, tylko ona na Mikołajki, a ja na Boże Narodzenie. Pod choinkę. Dalej mamy z tego pudła. Słuchajcie, moja mama dała tego Snape'a na tło. Tak samo McGonagall i Bellatrix, więc one nie są nowi, oni nie są nowi. Ale Lord Voldemort jest nowy. Tak on się prezentuje. Kalendarzyk jest nowy. Profesor Dumbledore jest nowy. I Harry Potter jest nowy. Jeszcze sobie taką w ogóle torebeczkę kupiłam. Pyk. Oj, kurde. Zobaczcie, w środku taka. I teraz tak. Pokażę Wam żelki. Oj, które w ogóle... Niektóre ogólnie rzeczy miałam nagrać na shortsa, ale w ogóle jeszcze nie nagrałam. Masakra to jest jakaś, ja się w ogóle zebrać nie mogę. No i spodziewajcie się testu takich żelków po prostu.
Te już trochę podjadłam. No to spodziewajcie się testu takich żelków na szorcie lub jak będę pokazywać to. Nie wiem, czy to już było, czy nie, ale wątpię. I jeszcze takie śliwki, które są serio z Japonii. Bo moja ciocia była w Japonii i one, no i po prostu nam je dała takie. No i co, widzowie? Ja nie wiem, czy to wszystko. Aha! I słuchajcie, bo ja ogólnie planuję, ale nie obiecuję, nagrać taką nową serię na ten kanał. Ale na razie wam nie zdradzam jej, bo nie jestem pewna, czy ją nagram. I słuchajcie, sorki, że tak rzadko ostatnio były filmiki, ale się skupiłam się na Amigra bardziej, bo tam mam nową serię Wyspa Sentinel. Proszę wpadać, oglądać. No i w ogóle połowa moich subskrybentów nie subskrybuje Amcia Toca Boca. Proszę mi się wytłumaczyć, proszę mi się wytłumaczyć. Amigra tak samo. No, więc słuchajcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amcia Toca Boca. A ja, słuchajcie, jeszcze wam coś pokażę. Jeszcze dostałam taką bluzę, słuchajcie, to jest taka z Kuromi. I jeszcze ona ma z tyłu napis Kuromi, ale nie będę wam pokazywać, bo tam w tle nie wiem, czy nie ma jakiegoś bałaganu, no po prostu tak wygląda. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, to pa pa!